Dziś zabieram Was w malowniczy zakątek naszego kraju, na szlak pełen przygód, który tylko nieliczni śmiałkowie odważyli się przemierzyć. Okolice Witkowa, Dolic i słynnej biofarmy Kolin.
To będzie niezapomniany wieczór, pełen śmiechu, zabawy i zaskakujących niespodzianek.
Dwóch dżentelmenów z południa, którzy postanowili odwiedzić gospodarstwo Biofarm Kolin. Tak po prostu podczas przechadzki zaszli w gości. Jak to się mówi, gość w dom, Bóg w dom. <laughs> Pal licho, że ci ludzie nie byli zaproszeni, ale przede wszystkim ignorowali komunikaty ze strony kobiety. Dopiero musiał się odezwać mężczyzna. Nie reagowali na upomnienia córki, że mają opuścić teren. Dopiero moja interwencja i jasna informacja, gdzie mają się udać i w jakim kierunku, poskutkowała. Jasne, zabłądzić może każdy, szczególnie daleko od domu. Tyle, że oni wsiedli w samochód i wjechali sobie na podwórko sąsiada. Następnie pojechali posesją dalej, wjechali sobie autem do sąsiada i kontynuowali wycieczkę. Incydent został zgłoszony. U was też mają miejsce takie sytuacje? Proponuję wam krótką rozkminkę wokół komentarzy typu: to już nie wolno sobie pochodzić?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Ja swojego czasu dużo na ten temat myślałem, ponieważ wyprowadziłem się z centrum miasta jakoś dekadę temu i za schyłkowego PiSu to jeszcze nie była uśmiechnięta Polska. W mojej okolicy zaczęły pojawiać się postacie w stylizacjach a la Sindbad Żeglarz. No i człowiek z jednej strony wyczulony, no ale próbował to sobie tłumaczyć, że oni tylko spacerują, no bo rzeczywiście tylko spacerowali. No ale w końcu zaczęło dziwić, że pięciu chłopa chodzi i podziwia krajobraz. Łąki, pola, tam nie ma zakładów pracy, tam nie ma żadnych rozrywek. Rolnictwo się zwija, po prostu wyprzedają działki pod deweloperkę. Zresztą to nie były stroje do pracy w polu, to były bardziej takie szaty odświętne. Patrząc na tą scenkę sytuacyjną, wróciły wspomnienia. Wróciły czasy, kiedy tak sobie z żoną przed ślubem jeździliśmy rozklekotanym Fiatem Bravo i spacerowaliśmy między innymi po okolicznych wioskach, polach, łąkach, lasach. I pamiętam takie gospodarstwa półotwarte, wpisane w nasz krajobraz, że nie wiesz, gdzie kończy się droga publiczna, a zaczyna teren prywatny. I człowiek się pilnował, żeby nawet stopy u kogoś nie postawić, nawet jeżeli nie było gospodarza w pobliżu. No ale chodzi mi o to, że to były wycieczki z założenia i w praktyce romantyczne, no ale tak z kumplami z roboty czy tam z innego ośrodka.
Spacery na łonie natury urządzać?
A kuku.
Koniec końców zabroniliśmy dzieciom jeździć tamtędy na rowerach samemu. I zdaję sobie sprawę, że ja tych ludzi pochopnie oceniłem. Ale z drugiej strony, gdybym widział tubylców, czy ludzi, których kojarzę, czy po prostu z naszego kręgu kulturowego, którzy no mają takie romantyczne dusze, że chodzą sobie gdzieś po polach, po łąkach, czy siedzą i podziwiają naturę, no to również dzieci bym tam nie puszczał.
To normalne.
I to jest klucz zagadnienia. Grupki mężczyzn, którzy zdają sobie sprawę, że są tutaj czasowo. Abstrahując od uwarunkowań kulturowych, no, które są inne na południu i u nas. Mężczyźni chodzący w grupach, którzy wiedzą, że niedługo, w ciągu miesięcy wrócą do siebie, do domu. I co jakiś czas, ja nie chcę epatować statystykami, powiedzmy, że raz na milion, tak sobie załóżmy, może pojawić się pomysł, by zbroić coś. Coś, a powrót do domu może sprawić, że to coś ujdzie na sucho. Bo szukaj wiatru w polu kilka tysięcy kilometrów dalej. Zapewne wszyscy śledzicie sprawę Wenezuelczyka, który zrobił to, co zrobił w Toruniu. Otóż okazuje się, że obywatele tego kraju mogą przybywać do strefy Schengen na 90 dni. Wiemy, że ten młody człowiek nie pracował. Podejrzany ma 19 lat, jest kawalerem, nie jest nigdzie zatrudniony. Jak wynika z dotychczasowych ustaleń, przebywa w Polsce od lutego bieżącego roku, czyli upłynął termin 90 dni legalnego pobytu bez wizy. I teraz stawiam luźną tezę, nawet potraktujcie to jako tezę od czapy, ponieważ nie znamy wszystkich zmiennych z tego powodu. Ale chłopak mógł zdawać sobie sprawę, że jest już tutaj w sposób nie do końca legalny i postanowił, że przed powrotem zapoluje. Tak jak mówię, nie znamy wszystkich zmiennych, nie wiemy, na jakiej zasadzie ten człowiek się tutaj znalazł. Nie sądzę, żeby był to program łączenia rodzin, ponieważ no, wtedy byłby tutaj na zasadach uchodźcy, a nie mamy takich informacji, chyba że to jest tajne. No, na pewno do pracy nie chodził.
On nie pracował. Miał jakieś kradzieże drobne w Żabce, gdzie miał zakaz wchodzenia. Już były początki tego, demonstrował, jaki to jest człowiek.
Po prostu przyleciał odwiedzić mamusię. No, powtórzę, szkoda, że prokuratura nie pokusiła się o informacje dotyczące zasad pobytu. Ja nawet obejrzałem całą konferencję prasową i wyobraźcie sobie, że rzecznik prokuratury był ewidentnie rozbawiony tym, że nie jest w stanie wymówić jego imienia.
W dniu dzisiejszym pan Josej Kert Res.
Mając na uwadze, że w obecnych uwarunkowaniach pewnych procesów nie przeskoczymy, powinniśmy zamiast wyświechtanych frazesów o prywatyzacji zysków i uspołecznieniu strat, no bo w gruncie rzeczy mamy z tym do czynienia, pomijamy teraz sprawę z Torunia, powinniśmy mówić o konkretach, licząc na to, że któryś z urzędników, któryś z polityków to podchwyci i temat się będzie niósł. Przecież nie ma nic prostszego, aby utworzyć fundusz, na który zrzucaliby się miesiąc w miesiąc, co wypłatę właściciele firm, którzy postanowili sprowadzić sobie tańszego pracownika z drugiego końca świata, akurat z takiego kraju, gdzie mamy wyższe bądź wysokie statystyki przestępczości. Nie oceniając tych ludzi, którzy zostaną tutaj sprowadzeni, ale tak na wypadek, gdyby co jakiś czas statystyka zagrała. No słuchajcie, skoro Kościół katolicki może płacić nawet setki tysięcy złotych za wybryki, przestępstwa swoich pracowników, to dlaczego nie przenieść tego w ograniczony sposób na rynek pracy? Dlaczego to działa tylko w Kościele katolickim? Weźmy za przykład taki Meksyk. Jeżeli chciałbyś się wybrać na wakacje do Meksyku i wchodzisz na stronę MSZ-u, to dostajesz na twarz litanię stref niebezpiecznych. Czytasz masę ostrzeżeń. Jednocześnie otwieramy się na 90 dni w celach turystycznych. No jaki tutaj jest sens? Nie ma problemu, bez żadnego nadzoru. A z drugiej strony czytamy, że Polacy stoją nawet po 4 godziny, by wyjechać do Niemiec. Bo nagle strefa Schengen przestała działać.
Gdzie my żyjemy?
I jeżeli oprócz narzekania, bo narzekać mamy na co, jeżeli oprócz narzekania będziemy domagać się konkretów, to będzie to doskonałym wstępem do rozmowy na temat deportacji. A PiS już się czai, by narzucić ten temat w wyborach w 2027.
Chciałbym, abyście Państwo bardzo uważnie teraz mnie posłuchali. Także ci, którzy są tam z tyłu. Jeżeli, a wierzę w to, że tak będzie, wygramy najbliższe wybory, dojdzie do wyborów parlamentarnych, które konserwatyści także wygrają. Wtedy, jeżeli będzie taka wola i potrzeba, złożę swój mandat w Parlamencie Europejskim, wrócę do polskiego rządu, zająć się nielegalną migracją z wielkim planem, który dzisiaj chcę przedstawić. Wielka deportacja. To moje zobowiązanie. To moje zobowiązanie wobec was, rodacy. To moje zobowiązanie w stosunku do przeszłych pokoleń, do mojego dziadka, komendanta Narodowych Sił Zbrojnych. To moje zobowiązanie wobec moich sióstr, wobec mojej matki, wobec moich przyjaciół, wobec tej ziemi, którą kocham. Jeżeli będzie tylko taka wola, a wierzę, że będzie taka potrzeba, wrócę i przedstawię wielki plan wielkiej deportacji.
Nie będzie już gangów gruzińskich, które robią co chcą w Warszawie, a prezydent Warszawy nic nie może z tym zrobić. Nie będzie nawet jednego. Będą podstawione samoloty i autobusy, tak jak zrobił to prezydent Trump, i powiemy do widzenia.
Wiecie, my nawet nie potrzebujemy takiej zmasowanej akcji jak w Ameryce. To jest inna mądrość etapu. Wystarczy, że proces będzie ciągły, efektywny, metodyczny. I jeżeli w przyszłym roku hipokryci i cwaniaczki pokroju Tarczyńskiego będą nam nawijać makaron na uszy, to domagajmy się konkretów. Przecież tutaj powinna powstać wyspecjalizowana instytucja. No, w gruncie rzeczy reguły są proste. Tłumaczy je szeryf Florydy.
Więc pozwólcie, że wam to wyjaśnię, dobrze?
So I'm gonna break it down for you, all right?
A jeśli ktoś chce wiedzieć, co mam na myśli, mówiąc o przemocy, właśnie to mam na myśli.
And if somebody wants to know what I mean by turn violent, all right? This is what I mean. If you resist lawful orders, you're going to jail.
Jeśli nie podporządkujesz się legalnym poleceniom, trafisz do więzienia.
Let me be very clear about that.
Chcę, żeby to było całkowicie jasne.
If you block an intersection or a roadway in Brevard County, you are going to jail.
Jeśli zablokujesz skrzyżowanie albo drogę w hrabstwie Brevard, trafisz do więzienia.
If you flee arrest, you're going to go to jail tired because we are going to run you down and put you in jail.
Jeśli spróbujesz uciec przed aresztowaniem, trafisz do więzienia zmęczony, bo będziemy cię ścigać i wsadzimy cię do więzienia.
If you try to mob rule a car in Brevard County, gathering around it, refusing to let the driver leave, in our county, you're most likely going to get run over and dragged across the street.
Jeśli otoczysz samochód tłumem w hrabstwie Brevard, zbierając się wokół niego i uniemożliwiając kierowcy odjazd, u nas najpewniej zostaniesz przejechany i przeciągnięty po ulicy.
If you spit on us, you're going to the hospital and then jail.
Jeśli na nas naplujesz, trafisz do szpitala, a potem do więzienia.
If you hit one of us, you're going to the hospital and jail, and most likely get bitten by one of our big, beautiful dogs that we have.
Jeśli uderzysz któregoś z nas, trafisz do szpitala i do więzienia, a najprawdopodobniej zostaniesz pogryziony przez jednego z naszych dużych, pięknych psów, które tu mamy.
If you throw a brick, a firebomb, or point a gun at one of our deputies, we will be notifying your family where to collect your remains at, because we will kill you right there and then.
Jeśli rzucisz cegłą, koktajlem Mołotowa albo wycelujesz broń w któregoś z naszych zastępców, powiadomimy twoją rodzinę, gdzie mogą odebrać twoje szczątki.
We're not going to play.
Bo zabijemy cię na miejscu, nie będziemy się bawić.
This has got to stop.
To musi się skończyć.
You're watching what's taking place out there.
Widzicie, co się tam dzieje.
You're seeing police officers that are being attacked, being spit on, being put in harm's way just for doing their jobs.
Widzicie policjantów atakowanych, opluwanych, narażanych na niebezpieczeństwo, tylko za to, że wykonują swoją pracę. Widzicie agentów ICE, którzy są celem tylko dlatego, że wykonują swoje obowiązki.
You're seeing ICE agents that are being targeted for doing their jobs. And you're seeing obstructionists that are doing all of this, standing in the way of law and order.
I widzicie tych, którzy im przeszkadzają, stojących na drodze prawu i porządkowi.
Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.